O, dziękuję bardzo. O, wow, mega, fajne, fajne. A co to jest? A, przepychaczka. Fajna, no, fajna. Dziękuję bardzo. No tak, tak, no pewnie, że tak. Przyda się, przyda się. Tak, będę używał, będę używał. No cieszę się, naprawdę.
Do widzenia. Sayonara. Do widzenia.
No zobacz, jakie to jest straszliwe badziewie. To jest najbrzydsza i najgłupsza rzecz, jaka jest.
Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nastaje temu co? Wstawaj!